Niezwyciężony to jest dla mnie książka wyjątkowa, bo to właśnie dzięki niej przeprosiłem się z Lemem. A przeprosiłem się po tym, jak w szkole podstawowej przerabialiśmy fragmenty opowieści o pilocie Pirksie i były to fragmenty tak źle dobrane do mojej ówczesnej wrażliwości, zainteresowań, no i pewnie też wieku, że nie wróciłem do twórczości tego autora przez 20 lat. A potem zupełnie przez przypadek, mając wykupioną subskrypcję na audiobooki na jednym z serwisów, zobaczyłem tę książkę, zaryzykowałem i kliknąłem właśnie w Niezwyciężonego. I to było odkrycie czegoś zupełnie nowego. Takie uczucie jak wtedy, kiedy stykamy się pierwszy raz z nową jakością, z czymś wyjątkowym. I tym bardziej wywołało to na mnie wrażenie, że ja sobie zdawałem sprawę, iż to bogactwo wyobraźni Stanisława Lema cały czas miałem na wyciągnięcie ręki. Tylko że za pierwszym razem przytrzasnąłem ją sobie pomiędzy drzwiami i futryną polskiego systemu edukacji. Dlatego, kiedy wydawnictwo literackie w 2024 roku wydało Niezwyciężonego z ilustracjami z gry autorstwa Starward Industries, nie mogłem tej pozycji nie mieć. I tak właśnie to wydanie znalazło się pod choinką, a kilka dni później byłem już po jego lekturze. I o wrażeniach z niej, o tym wydaniu i o kilku innych rzeczach chciałbym Wam opowiedzieć. Zapraszam. Niezwyciężony. Krążownik drugiej klasy, największa jednostka, jaką dysponowała baza w konstelacji Liry, to statek gwiezdny, który zostaje wysłany na planetę Regis III, gdzie zbadać ma to, co się stało z bliźniaczą jednostką, Kondorem, z którym utracono kontakt niedługo po tym, jak dotarł na rzeczoną planetę. Początek, chciałoby się rzec, klasyczny do bólu. Zwłaszcza iż w pierwszych zdaniach załoga budzi się z hibernacyjnego snu. To trochę jakby zacząć przygodę w RPG-ach od słów siedzicie w karczmie. Ale przecież zdarza się, że najlepsze przygody zaczynają się od słów siedzicie w karczmie. A tutaj przygoda oczywiście się zacznie i to w pełnym spektrum tego, co wymyślić mogła wyobraźnia legendy polskiej i światowej fantastyki. Mimo że pozycja ta powstała ponad 60 lat temu, nie będę zdradzał nic lub prawie nic z jej fabuły, licząc, że jeżeli jakimś cudem tego nie znacie, to sięgniecie po książkę, zwłaszcza że jak wspomniałem, jest też w postaci audiobooka. Czemu jednak tak bardzo mi ona przypadła do gustu? Bo jest cholernie filmowa i to w tym dobrym znaczeniu tego słowa. To raczej nie było zamierzone, ale tutaj rozdziały, sceny tworzą niemalże gotowy scenariusz doskonałego filmu hard SF, ale takiego w klimacie brudnego science fiction. To jest określenie, które zapożyczyłem z gry Those Dark Places, gdzie autor rozdziela clean SF, czyli takie Star Trek, gdzie wszystkie statki są czyste, gdzie ściany są gładkie, podłogi błyszczące, a kombinezony wyprasowane, oraz Dirty SF, gdzie jest pył, gdzie jest smar, gdzie jest rdza. I to zdecydowanie jest właśnie Niezwyciężone.
Od samego początku Lem nakreśla też dwie bardzo silne osobowości. Dowódcę, czyli astrogatora Horpacha i naszego protagonistę Rohana. Tak, jest tutaj Rohan. Jazon też jest. Wychodzi na to, że Lem czytał coś tam w życiu. Te dwie osobowości różni prawie wszystko. Wiek, doświadczenie, ale przede wszystkim podejście do wielu spraw, co będzie miało niebagatelne znaczenie w trzecim akcie, do którego jednak dochodzimy powoli. W ogóle początek jest dość, może nie powolny, ale bardzo stopniowo i niespiesznie budujący napięcie. No tak jak mówiłem, filmowy. Odkrywamy tajemnicę kroczek po kroczku. Kolejne cegiełki się dokładają. Konstrukcja zdecydowanie przypomina Aliena, a nie Aliens. Choć mamy tutaj sceny i wydarzenia, gdzie Nolan czy Snyder mogliby wydać spokojnie z 50 milionów dolarów na 10 minut filmu. Ponieważ to jest, jak powiedziałem, hard SF i Niezwyciężony to jest statek Niezwyciężony, to jest przepotężne dzieło człowieka, chyba najpotężniejsze. Dysponuje najsilniejszą bronią stworzoną kiedykolwiek w kosmosie, znaczy przynajmniej przez człowieka, zaawansowaną technologią, sondami, robotami i tak dalej, ale to jest książka z 1963 roku, więc dziś, czytając o miotaczach antymaterii, emiterach pola, hibernatorach czy energobotach, buduje nam się w wyobraźni obraz, który określa się mianem retrofuturyzmu, czyli czegoś takiego, co wyprzedza naszą technologię, ale wygląda jak z lat minionych. I tutaj znowu odwołam się do tej gry Those Dark Places. W tamtej grze mamy do czynienia z taką właśnie estetyką. Na szczęście w przypadku tej książki nie zestarzała się ona źle. Jeżeli chodzi o opis elementów technologicznych, bo Lem tutaj nie przesadził, a zdarza mu się. Zdarza mu się polecieć w opisy takie bardzo techniczne, szczegółowe, przesycone słowotwórstwem takim właśnie retrofuturystycznym. Tutaj natomiast wszystko jest wyważone idealnie. Jeżeli mamy potężną maszynę, która generuje energię o mocy słońc, to Lem nie tłumaczy nam, jak ona to robi. On pokazuje nam efekty tego, jak to działa, czyli klasyczne filmowe pokaż, a nie wytłumacz. I tutaj no po prostu super to działa, bo łatwo byłoby zabrnąć w takie zakamarki, które po 20 czy 30 latach okazałyby się ślepe, a po 50 latach zwyczajnie śmieszne. Mówiąc o tym niespiesznym, ale też, no, żeby nie przesadzić, ten pierwszy akt, to on się nie dłuży jakoś tak bardzo. Ta niespieszność budowana jest również opisami planety Regis 3. No, oczywiście, że muszą być. W końcu człowiek przybywa na obce, do obcego, zupełnie niegościnnego mu i nieznanego świata. Regis to jest pustynna planeta, surowa, skąpana w żółciach, pomarańczach i czerwieniach bliskiego, ale małego i chłodnego słońca.
Planeta skalisto-piaszczysta, na której gdzieś osiadł zaginiony kondor. Odnalezienie go jednak to, jak się można domyślać, będzie dopiero początek. Bowiem na planecie okazuje się być coś jeszcze. I nie jest to ani alien, ani szaraki, ani lordowie Sithów. Spokojnie. Jest to coś, co u Lema właśnie cenię i pewnie co wszyscy jego fani cenią, czyli nietuzinkowość. Potrafi on bowiem tak wykreować w tej powieści, nie wiem jak to nawet nazwać, wroga, przeciwnika, antagonizm, problem, że nie ma prostej drogi do finału. Nie da się, cytując klasyka, take off
Take off and nuke the entire site from orbit.
Do tego dochodzą jeszcze relacje między astrogatorem i pierwszym oficerem. Potem rzeczy zaczynają przydarzać się załodze Niezwyciężonego. Odkrywają się kolejne karty, wszystko zaczyna przyspieszać i dochodzimy do trzeciego aktu. Jak na dzisiejsze standardy, to nie jest może on aż tak spektakularny. Jego wydźwięk opiera się troszkę na czymś innym. Strzelaniny i wybuchy, choć są tutaj strzelaniny i wybuchy, nie grają pierwszych skrzypiec. Chociaż sceny akcji, tak jak mówię, są i to takie, że dałoby się przemielić walizki dolarów na efekty specjalne. Tylko że na końcu zostaje w nas pytanie, wątpliwość wyrażona słowami, myślami, monologiem wewnętrznym Rohana. Po co? Czy warto? Czy nam wolno? Gdzie jest granica moralnego i logicznego prawa podboju kosmosu? Kto daje człowiekowi legitymację, by oceniać, czy coś ma prawo istnieć, czy możemy to zmieść z powierzchni planety bombardowaniem z orbity? Trochę żałuję, że nie mogę powiedzieć wam więcej, ale naprawdę nie chciałbym nikomu zepsuć magii odkrywania niezwyciężonego. A wszystko to dostajemy w tym nowym wydaniu. Książka jest w dość nietypowym formacie, bo ona ma 14 na 23 cm, coś takiego. Jest w twardej oprawie. Okładka jest matowa z wypukłym, błyszczącym tytułem z gry na przedzie i na grzbiecie. Choć faktura i druk sprawiają, że nawet przy mega ostrożnym używaniu farba z samej okładki ściera się w tempie straszliwym. Papier wewnątrz jest w sam raz. Czcionka dla mnie idealna, nie za duża i nie za mała, czyta się doskonale. No i ilustracje. Większość jest w pełnym kolorze, choć są też czarno-białe i jak widzicie nie tylko oddają doskonale ów retrofuturyzm, ale, i tu już musicie mi zaufać, oddają idealnie świat przedstawiony przez Lema. I jest ich dużo, co dla mnie wzrokowca dodaje tylko całości jeszcze większej atrakcyjności.
To wydanie można złapać już za jakieś 50 zł z małym plusem, a starsze nawet za kilkanaście. Jeśli więc nie znacie tej pozycji albo czytaliście ją bardzo dawno temu, no to polecam sięgnąć po nią najlepiej właśnie w tej wersji. Ilustracje dodają tylko bowiem klimatu i poszerzają odbiór o dodatkowy zmysł, a że ilustracje zostały przygotowane z myślą o grze The Invincible, no to są one dobrane idealnie. I tyle ode mnie w pierwszym filmie po nowym roku. Chciałem zacząć czymś nowym, no i zacząłem, bo wcześniej nie było na moim kanale książek. Niezmiennie przypominam o kliknięciu tam, gdzie YouTube lubi najbardziej. Pomożecie mi tym w rozbudowie kanału. Cały czas dostępne są też opcje wsparcia przez dwie platformy, gdyby ktoś chciał mi postawić kawę. A jeżeli jeszcze nie ma Was na moim fanpage'u facebookowym, to także zapraszam, bo to zawsze fajnie, jak jest nas więcej, gdyż to jest więcej osób, więcej tematów i więcej fajnych dyskusji. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobał. Wszystkiego najlepszego w nowym roku życzę i do zobaczenia na kanale. Szedł prosto na 20-piętrowy statek, który stał w powodzi świateł na tle blednącego nieba, tak majestatyczny w swym nieruchomym ogromie, jakby naprawdę był niezwyciężony.